Witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku Commandos Beyond The Call of Duty. E, jakaś dziwna rzecz się dzieje, bo już chyba trzeci lub czwarty raz próbuję jakby nagrać to, e, ten odcinek, dlatego że e, nie wiem dlaczego po tej misji, po trzeciej misji ładuje mi się briefing do misji siódmej, natomiast odpala się też filmik przed, y, jakby końcowy, czyli jakby w ogóle już grę skończył. E, coś się popieprzyło po prostu z tym, e, z tymi filmikami, z tymi briefingami, natomiast sama misja odpala się dobrze, w sensie odpala się czwarta misja, e, z tym, że odpala się briefing e, do siódmej i filmik końcowy, kompletnie jakbym grę skończył. No ale mm, i tak zamierzam sztucznie wstawić odpowiednie filmiki, więc was to nie powinno za bardzo interesować. Rozpocznijmy misję czwartą.
nineteen forty-three. The progress of the war has changed substantially, especially since the military might of the United States has been brought to bear in combat. In the summer of this year, the Allied war efforts have led to some great victories. While on the Eastern Front, the German forces are withdrawing totally demoralized by the Stalingrad disaster, the American and British forces, led by Patton and Montgomery, landed in Sicily just months after expelling the Desert Fox from North Africa. Nevertheless, this is not the time for overconfidence. The German army is still very powerful, and only by attacking it on its own territory will the Allied advance be able to continue. In the following missions, the commandos will be doing just that.
Welcome, officer. During your mission, you must destroy the large caliber train-mounted gun. Place two explosive charges next to it and blow it to smithereens. You must also blow up the armored carriage stopped on the siding. To do this, you must increase the power of the explosives with the help of various barrels. When you have managed this, use the locomotive that is on the first track to escape towards the east. If you need to hide during the mission, you could try to move one of the carriages and use it as a shield. That will be all. As you will see, there is a great deal of activity at the station. So be sensible. Do not risk the life of your men.
Zaczynamy misję czwartą, która rozgrywa się na takiej stacji kolejowej. Naszym zadaniem jest zniszczyć ten skład, ten pociąg, na którym są jakieś tutaj, jak widzicie, pociski artyleryjskie i działo, wielkie działo do strzelania tymi pociskami. Poza tym musimy zniszczyć <clears throat> ten skład, ten pancerny dwuwagonowy skład, pociąg, w którym jest jednocześnie jakby budynkiem patrolowym, bo chyba z niego wychodzą patrole w przypadku wszczęcia alarmu. Jest to, powiem wam, jedna z najcięższych misji w tej grze. Po pierwsze jest bardzo duży teren, naprawdę duży, zobaczcie. Tutaj, tutaj namioty, stacja kolejowa. I naprawdę przeciwników jest mnóstwo, zobaczcie. Samych patroli według mapki jest e, chodzących patroli, naliczyłem cztery. Chyba cztery, ale mogę się mylić. E, co najmniej cztery w każdym razie. Mamy trzech komandosów, jesteśmy tutaj w lewym dolnym e, rogu mapy.
Hmm?
Mamy zielonego bereta, jak, jak zwykle zresztą.
Yes.
E, mamy geja snajpera, który ma pięć niestety tylko pocisków, znaczy tylko. No w poprzedniej misji mieliśmy siedem, a wydaje mi się, że ta misja jest cięższa, więc powinniśmy mieć dużo więcej. Mapa jest naprawdę duża, no i oczywiście mamy sapera, dlatego że musimy wysadzić sporo celów i mamy w tym do tego przeznaczone cztery bomby.
Yes, sir.
Mamy cztery odpalane bomby. I to jest absolutnie wystarczające. Mamy też granaty, ale jest to, że tak powiem, rozwiązanie, e, chyba dwa granaty, e, rozwiązanie siłowe, które, z którego nie, niekoniecznie będę chciał korzystać. Powiem wam, że bardzo ciężka jest ta misja i pamiętam, że no nie, nie lubię jej <laughs> właśnie z tego powodu. Znaczy, z jednej strony lubię właśnie, bo to jest wyzwanie, a z drugiej strony ona jest naprawdę ciężka i zajmie mi dużo, dużo czasu i podejrzewam, że co najmniej dwa pełne odcinki, a pewnie, pewnie jeszcze więcej. Bo naprawdę tutaj będzie problem, jak zwykle też, żeby zacząć.
Hmm?
Spróbujmy coś podziałać.
Okay. Done.
<clears throat> Najpierw tego pierwszego, co tutaj e, się napatoczył. Spróbujmy zdjąć, chociaż ciężko będzie to zrobić, bo tutaj mamy, widzimy kolejnego, który też patrzy w tym e, kierunku. Może ja spróbuję pokazać się temu, który tutaj stoi, może to coś da.
Coming. Coming over. Yes. Consider it done. Coming. Okay. All right. I'm coming.
Aj, niestety akurat jego pole widzenia nie było zbyt dobre. Da się to zrobić, ale to nie będzie łatwa, łatwa sprawa.
Okay. Coming. Yes. Consider it done. Coming over. Coming. Okay. Done.
No właśnie. Coś takiego nie ma sensu.
Yes.
Postawić nadajnik i wracać.
Coming. That's easy. Okay. All right. Done.
Kurczę.
Okay. Hmm.
O, przypadkowo, przypadkowo udało mi się tych dwóch tutaj zaprowadzić. Może uda mi się teraz ich ściągnąć.
Just leave it to me. Coming. Going.
No!
Hmm. Coming. That's easy. All right.
O cholera.
Going. Finished.
Widzieli ciała, ale chyba nie, nie pójdą tutaj, bo chyba aż tutaj nie zaszli.
Coming over. I'm coming.
Aj, nie, nie, widzieli ciała i to, to im wystarczyło.
Okay. Yes.
Jest to możliwe.
Consider it done.
Chwileczkę, jeszcze raz spróbujmy.
Okay. Yes, that's easy. Coming. Okay.
Nie powinni zobaczyć tego drugiego ciała.
Hmm. Coming. All right. Hmm. Going. Coming over. Done.
Okej, faktycznie nie zobaczyli go.
I'm coming. Just leave it to me. Hmm.
Zabierzmy je. To trochę zupełnie przypadkowo udało mi się ich zdjąć, dlatego że po prostu zobaczyli mnie, kiedy tam stałem.
That. Coming, coming. All right. Going. Consider it done.
No ale w zasadzie w każdej misji tego typu przypadki e, mi pomagają, więc e, bez tego ciężko byłoby tutaj coś e, ruszyć do przodu.
Finished.
No i teraz pytanie, w jaki sposób się tutaj przemieszczać? Czy iść w górę, czy iść w prawo? Nie do końca wiem, mm, jak byłoby lepiej. Chociaż wydaje mi się, że... A nie, bo tutaj jeszcze stoi koleś. Ciężka sprawa, ciężka.
I'm coming. Yes.
A może spróbujmy y, kamieniem podziałać.
Okay. Going. Just leave it to me. That's easy.
Zobaczmy, czy to w ogóle działa na tego Niemca.
All right.
O, działa.
Okay.
Istotnie, facet podbiega.
Coming. Okay. Coming over. Hmm.
No.
Okay. Yes.
Kolejny zdjęty.
Okay. Going.
I chowajmy go tutaj. Oczywiście wszystko będę robił zielonym beretem, bo <clears throat> inni komandosi w zasadzie nie są w stanie mi tutaj w żaden sposób pomóc.
Hmm. I'm coming. Yes.
Eee, te kamienie będą bardzo przydatne, na pewno.
All right. Coming. Yes. Coming.
Teraz spróbujemy zająć się tym tutaj po prawej.
Okay.
Też wykorzystam kamień.
All right. Finished. Hmm.
Dobra.
Going.
Działa, działa, działa.
Just leave it to me. Hmm. Done. Coming, coming, coming over. Okay. All right. Going.
Udało się. Tylko teraz nie wiem, czy w ogóle mogę jego ciało stąd zabrać.
Coming over. Yes.
Nie wiem, czy to w ogóle jest bezpieczne, żebym ja tutaj został. No ale nie chcę tego ciała tutaj zostawiać.
Okay. Going.
Spróbujmy jednak pójść. Oni mają niestety duże pole widzenia, ale chyba nie aż tak duże.
All right. Coming. Hmm. Okay. Yes.
A więc tego kolesia też zdjąłem i mamy już tutaj taki zgrabny dywanik chyba z czterech Niemców.
Okay. Consider it. Going.
No i sobie oczyściłem najbliższą e, okolicę.
Hmm. Yes. All right.
Jednak ciągle jest tutaj niezwykle dużo.
Coming.
Na pewno jest dużo więcej przeciwników niż na poprzednich misjach, bo po pierwsze mapa jest dużo większa.
Okay.
Tam było około trzydziestu pięciu e, w tych pierwszych trzech misjach. trzydziestu, trzydziestu pięciu. Tutaj będzie pewnie z pięćdziesięciu.
Chociaż nie, oczywiście nie zamierzam teraz tego liczyć, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Okay. Yes. Fin-
E, tutaj stoi koleś, ja w ogóle zaraz, bo papierosów nie wziąłem, a one bardzo mi się przydadzą.
I'm coming. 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 Okay. Okay. Done.
Mm. Spróbujmy to zrobić z papierosami.
Okay. Okay.
Znaczy rzucę mu papierosa, a potem użyję kamień. Zrobię taki miks.
Was ist das?
Okej.
Coming. All right.
No, z tego miejsca rzucę kamień, a potem schowam się w tym małym budyneczku.
Coming over. Just leave it to me.
Ist dort jemand?
Hmm, I'm coming.
Okej.
Consider it done. Going.
Zdjęty.
Hmm, done.
Zdjęty i mogę go chyba nawet zostawić spokojnie. Pod tą budką. <clears throat> Akurat jest w takim miejscu, że nic mi nie zagraża, więc kolejnego się pozbyłem.
That's easy.
Najgorsze są te patrole, powiem wam, bo nie da się ich, yy, nie da się ich wyeliminować oczywiście yy, po cichu.
Coming. Coming.
Trzeba je po prostu zostawić i...
All right.
Bo po prostu jakakolwiek próba eliminacji patrolu skończy się wywołaniem alarmu, a ja nie mam najmniejszego zamiaru tego alarmu wywoływać.
Going. Yes. Okay. Going. All right. Coming.
Kurczę, teraz muszę uciec w róg.
Hmm. Okay. Finished. I'm coming. Yes. Okay. Going.
Okej.
Hmm. Yes.
No i teraz spróbujemy pójść dalej.
All right.
Tutaj też niestety patrol chodzi, drugi.
Coming. Yes. Coming. Okay.
Nie do końca wiem, jaką mają ścieżkę, ale oni chyba tutaj zakręcają.
Done. Okay.
No i nie wiem, czy jestem bezpieczny w tym miejscu, w którym teraz stoję.
Coming over. All right. Hmm. Going. Finished. Hmm. Coming.
Wątpię.
All right. Going. Yes. Okay.
Dobra, spróbujmy teraz może. Tylko gdzie ja schowam ciało ewentualnie, gdybym nawet kolesia zlikwidował?
I'm coming. Going. Okay.
O matko, on tu idzie.
Finished. All right. Coming. Coming. Hmm.
Co on tu robi?
Okay. Yes. Consider it done.
Aj. Nie za bardzo mam jak likwidować, bo nie mam jak schować ciała.
Consider it done. Yes. Coming. That's easy. Just leave it to me.
Może teraz szybko się uda.
Okay. Okay.
Schowam się tutaj.
Done.
Uff, może tutaj nikt mnie nie zobaczy. Ten patrol tutaj nie zakręci, więc czuję się w miarę bezpieczny tutaj.
Akurat tutaj.
That's easy.
Bo ogólnie nie jest dobrze, ogólnie bardzo ciężka misja, naprawdę. Ten jest moim celem i zamierzam go właśnie w tej stercie tego drewna schować, jeżeli to jest w ogóle możliwe. Dobra, za chwilę powinno się udać.
All right. Coming. Hmm.
Jak mnie zobaczył?
Okay. Consider it.
Nie powinien mnie zobaczyć.
Okay, consider it done.
Dobra, mam, mam szybką... Będę musiał użyć papierosów i to tak na szybkości. Może to zadziała.
Okay, done. Yes. Coming. Okay. Coming. All right.
Dobra, szybko tutaj jego ciało schować.
Hmm. Going. Consider it done.
No.
Finished.
Tutaj raczej nikt go nie zobaczy. I co dalej?
Coming over. Hmm. Coming. All right. Going.
Chodźmy na górę. Zamierzam tak trochę bardziej zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara po tej e, mapie się przemieszczać.
Yes. Okay. That's easy. Coming. That's easy. Yes. Coming over. Coming.
Dobra, teraz może mi się uda.
Okay.
Poczekam, aż sobie pójdzie patrol.
All right. Hmm. Done.
Ten koleś teraz się odwróci.
Just leave it to me. Going. Hmm. Coming.
Dobra, szybko.
All right.
No.
Going. Finished.
I jak tutaj zostawię ciało, to powinno być wszystko w porządku. Teraz można podziałać z papierosami po prostu na tego faceta.
I'm coming. Okay.
Ale wydaje mi się, że w ogóle nawet nie muszę tutaj kombinować. Wystarczy, że ja podbiegnę do tego faceta od tyłu.
Okay. Done. Coming. Finished. Okay. Coming over. Yes.
O. No.
Coming. Okay. All right. Hmm.
No i teraz mogę zabrać ciało.
Going. Hmm. Con.
I kolejny zdjęty. Idzie powoli, powoli, ale e, sukcesywnie i do przodu.
I'm coming. Coming.
Tutaj mam kolejnych trzech.
All right. Going.
Jeden chodzi, dwóch stoi.
Yes. Okay. Going. All right.
Akurat są plecami odwróceni.
Coming.
Wydaje mi się, że całą trój... O ja, przepraszam.
Okay.
W ogóle nie zwróciłem uwagi, tu jest jeszcze jeden.
Yes. Coming. Okay.
W ogóle go na niego nie zwróciłem na niego uwagi, nie widziałem go. Ale to nie jest problem.
All right.
Jeżeli da się nabrać na papierosy, to to nie jest żaden problem.
Done.
Coming. Hmm?
Mm, cały czas zapominam, jakie są skróty klawiszowe w... na papierosy.
Consider it done. Coming over. Hmm. Going. Hmm. I'm coming. Finished. That's easy.
Nie powinien zobaczyć ciała, jestem za wagonem. To by było nielogiczne.
Coming. I'm coming. Just leave it to me. Okay, coming over. Coming.
Dobra, kolejny zdjęty.
All right. Going. Yes, that's easy.
I tu jest jeszcze jeden. Myślę, że ten będzie problemem. No i ten, który łazi.
I'm coming.
Tego, który łazi, załatwimy papierosami.
Okay.
Was ist das?
Kiedy oni widzą papierosy, to ich pole widzenia się dużo wolniej rusza, na szczęście.
Coming.
Pewnie dlatego, że są bardziej właśnie skupieni na, e, na tym przedmiocie, do którego idą, czyli właśnie do paczki papierosów.
Okay, coming over. Going. All right.
Kolejny zdjęty.
Coming. Consider it done.
Ten i ten może zobaczyć tego następnego. Muszę poczekać, aż obaj się odwrócą.
Okay, finished.
Chyba teraz będę mógł.
Coming over. Hmm. Okay. Yes.
Dobrze.
Just leave it to me.
Kolejny zdjęty i mapka wygląda coraz bardziej przyjaźnie, przynajmniej oczywiście po tej zachodniej stronie, bo e, mnóstwo jest kropek czerwonych na środku i na wschodzie mapki, ale tym oczywiście będę się przejmował w dalszej kolejności.
Okay. Okay.
Na razie nie ma to najmniejszego sensu. Co teraz?
I'm coming. Going. Hmm. Yes.
Chyba ten kolej za chwilę tutaj pójdzie.
All right. Coming. Done. Okay.
Was ist das?
Okay. Coming. That's easy. Yes. Just leave it to me.
Okej.
Coming.
Kolejny zdjęty.
Okay.
I raczej bezpiecznie mogę go tutaj zostawić.
Finished.
Ten, o ile wiem, tutaj nie pójdzie. Trzeba było użyć papierosów, teraz będę musiał poczekać.
Coming. All right.
Ale raczej powinno się udać. A ten pewnie się da nabrać, ten, który stoi obok, ten, da się pewnie nabrać na, e, na kamień albo na coś w tym stylu, więc to też nie będzie problem.
Consider it done. Coming over. I'm coming.
Teraz ten koleś powinien dać się nabrać na papierosy.
Was ist das?
Tak jest.
Coming. Hmm. Just leave it to me. Okay. Going.
Dobrze. Kolejny załatwiony. Co z tym?
Ist dort jemand?
Hmm. Coming. All right. Going. I'm coming. Yes.
Dobrze, zdjęty również ten.
Okay. Going. All right. Consider it done.
I co teraz?
Ten koleś, jeżeli da się nabrać na papierosy, też będzie łatwym celem, ale tutaj nigdy nic nie wiadomo.
Okay, coming. Hmm. Okay.
Zobaczmy,
Yes.
czy to w ogóle ma sens.
Done.
Tutaj gdzieś wysoko trzeba rzucić tę paczkę.
Was ist das?
Coming over.
Dało się, oczywiście, że się dało.
Okay.
O matko.
That's easy. I'm coming. Okay, coming.
Nie uda mi się teraz, bo dwóch podbiega. Gdyby tylko jeden podbiegał, to bym dał radę, ale niestety było ich dwóch.
Okay, done.
Ist dort jemand?
Consider it done. Finished. Yes. Coming. That's easy. Okay. All right. Just leave it to me. Hmm, that's easy.
Dobrze, wydaje mi się, że to ciało mogę tutaj zostawić.
Coming. Going.
No i teraz spróbujmy rzucić papier, papieroski, powiedzmy... Jak on widzi? Tutaj. Ten koleś powinien je zauważyć. Pytanie też, czy nie zauważy e, ciała.
Consider it done.
Ale wątpię.
Was ist das?
O nie.
Coming over. Okay.
Jeszcze jakiś koleś mnie zauważył.
I'm coming.
Nie, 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 nie.
Okay. Consider it done. Coming. Yes, coming. Okay, that's easy.
Dobra. Facet załatwiony.
Coming over. Just leave it to me. I'm coming.
No i teraz mogę spróbować wejść już tutaj do środka.
All right. Hmm. Going. Hmm. Coming. Done.
Mm, na dachu jeszcze łazi, kurczę, cwaniak.
Coming. All right. I'm coming. Going. Yes. Okay. Okay. Finished. That's easy.
Ist dort jemand?
Going. Coming over. All right.
O ja, myślałem, że będę mógł tutaj...
Coming. Hmm.
Nie, myślałem, że będę mógł okrążyć te beczki, które tutaj stoją, ale nie da się tego zrobić.
Okay. Yes. Coming. Con.
Dobra, jakiś koleś mnie zauważył.
Coming.
O, oj, on biegnie naokoło.
Coming. Okay.
Dobra, chyba uda mi się go strącić.
Coming over. Consider it done.
No. O kurczę. Je leci kolejny, chyba nic z tego nie będzie.
I'm coming. All right. Hmm. Going.
A może się uda.
Coming. That's easy.
Udało się, udało się, kolejny zdjęty.
Hmm. Coming. Done.
Kolejny zdjęty. O kurczę, powiem wam, że za oknem jest niezła burza. Z piorunami.
Ale to nic dziwnego, bo jak są teraz te upalne... O kurczę, wali nieźle, ale powiem wam, że jak są te upalne dni, to burze są nie, nie, że tak powiem, nieodłącznym elementem e, właśnie upałów.
I'm coming. Finished. All right.
I ja właśnie kocham te momenty, kiedy jest, zaczynają się burze, bo ja nie na...
Going. Okay. Finished.
O kurczę. Ale takiego czegoś to ja dawno nie widziałem. To jest po prostu jakaś huragan, huragan totalny. No dobrze, ale skupmy się może na... na grze, bo walnęło tutaj coś tuż obok. Nie widziałem czegoś takiego już naprawdę od niepamiętnych czasów.
Yes. Hmm?
Kurczę, no nie mogę nic robić tym, tym zielonym beretem.
Yes. Yes.
A, już, już wiem, co się stało. A, albo nie, nie wiem. Myślałem przez chwilę, że się zablokowała.
Okay.
O dobra, odblokowałem się.
Okay. Going. All right. Done.
Odblokowałem sobie.
Okay.
Przez chwilę myślałem, że mi się baterie wyczerpały w klawiaturze, ale wszystko jest okej.
Coming over. Coming. Finished.
W każdym razie tych dwóch mam z głowy. Dobrze, że jestem w środku, bo na zewnątrz dzieje, dzieją się jakieś straszne rzeczy.
I'm coming. Hmm. Okay.
Może spróbujemy od drugiej strony zacząć działać.
Yes, coming. Okay. All right. Hmm. Done.
Czy tutaj mogę bezpiecznie coś kombinować?
Coming. Going.
Tu jest co prawda jeden, ale tego raczej mogę bezpiecznie na papierosy nabrać.
Finished. Consider it done.
Wydaje mi się, że, że nikt tego nie powinien zobaczyć, chyba że ten koleś co łazi za... Albo któryś z tych na dachu.
Hmm. Coming over. Coming. All right.
Ajajajajajajajajaj. On jednak widzi to wszystko.
Okay. Yes. Done. Consider it done.
Was ist das?
Ale teraz powinno być już lepiej. Chyba teraz lepiej rzuciłem.
Coming. Coming over. Coming. Okay. All right. Hmm. That's easy. Finished.
No. I on nie widzi tego ciała.
I'm coming. Coming. Going. Just leave it to me. I'm coming.
Dobra, wziąłem papieroski znowu.
Hmm. Coming. All right.
No i teraz może spróbować się zająć właśnie tym,
Okay. Going. Yes.
który przed chwilą y, był problemem.
Okay. Finished.
Tylko problemem jest jeszcze ten, który łazi za bramą, niestety.
Okay. Coming over. I'm coming. Going. Done.
Was ist das?
Coming. All right. Coming. Hmm. Okay. Coming over. Yes. Okay. Hmm.
Oj, oby alarmu nie było. Zobaczyli mnie, ale nie ma alarmu, świetnie.
Okay. Going. Coming over. Okay.
Ciało tutaj zostawię, chyba mogę.
Okay. Hmm. Finished. Yes.
Ale oni nie podbiegli, to znaczy, że oni nie będą podbiegać do mnie, jeżeli mnie zobaczą, więc nie warto się tym przejmować.
All right. Okay.
I zaraz zostało tutaj dwóch. Tego pierwszego mogę chyba swobodnie się pozbyć.
I'm coming, coming. Coming, yes, okay. Coming, okay. That's easy. All right.
Chyba że ten na dachu zobaczy, ale wątpię.
Hmm. Going, hmm.
Aj, ten zobaczył, nawet lepiej.
Coming, coming. Coming over.
No.
All right, I'm coming.
Ten nie będę musiał nic kombinować, po prostu się go pozbyłem od razu.
Going, yes, okay. Consider.
No i tutaj wszystko już jest załatwione, dobra, słuchajcie. E, załatwiłem naprawdę sporą część z zachodu i z północy. E, ale no jeszcze bardzo dużo przede mną. Będę jednak kontynuował w kolejnym odcinku, bo już tutaj e, gram dość długo, więc bardzo wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem.